Weronika Szymańska.
I Martin Redman. Witamy Was w kolejnym odcinku Gimnazjalnych Wiadomości. To wydanie poświęcimy na podsumowanie wydarzeń z upływającego właśnie miesiąca grudnia. Zbliżające się święta Bożego Narodzenia powodują, że otwieramy się na potrzeby innych, staramy się nieść pomoc i sprawiać radość. Dlatego w tym wydaniu pokażemy Wam przede wszystkim, w jakich akcjach mogli realizować się nasi gimnazjaliści.
Zobaczycie również, w jaki sposób obchodziliśmy w naszym gimnazjum Międzynarodowy Dzień Wolontariusza, a także pokażemy Wam mikołajkową ekipę, która jak co roku odwiedza młodzież kowalewskiej placówki.
Zapraszamy!
Zapraszamy! 5 grudnia obchodzony jest Dzień Wolontariusza. To święto wszystkich ludzi dobrej woli, którzy poświęcają swój czas i energię, niosąc pomoc innym. W naszym gimnazjum działają trzy grupy wolontariuszy. Ich przedstawiciele w dniu swojego święta przybliżyli gimnazjalistom szczegóły swojej pracy.
5 grudnia w naszej szkole obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Z tej okazji uczniowie z naszej szkoły starali się przybliżyć swoim koleżankom i kolegom ideę wolontariatu oraz na czym polega ich praca. Po krótkiej prezentacji wolontariusze rozdawali ulotki informujące o ich działalności. Była to grupa Caritas, Wolo Weekend oraz grupa współpracująca z warsztatami terapii zajęciowej. Na korytarzach rozwieszone zostały plakaty oraz zawisł afisz informujący o tym święcie. Mam nadzieję, że w ten sposób przybliżyliśmy Wam pracę wolontariuszy, a osoby chętne i chcące pracować jako wolontariusze zgłoszą się do nas.
W piątek obchodziliśmy Dzień Wolontariusza, a w poniedziałek 8 grudnia nasze gimnazjum odwiedził niezwykły gość, pan Ariel Zieliński, który podczas godzinnego spotkania z młodzieżą opowiedział o szczegółach swojej pracy.
Dnia 8 grudnia 2014 roku na czwartej i piątej godzinie lekcyjnej odwiedził naszą szkołę pracownik akcji humanitarnych. Jak powinniście wiedzieć, humanitaryzm jest to postawa nacechowana poszanowaniem człowieka. Pan Ariel Zieliński opowiadał nam o pracy, jaką wykonuje. Pokazał nam w prezentacji, jakiej pomocy oczekują potrzebujący ludzie mieszkający w Afryce. Uczniowie naszej szkoły dowiedzieli się, że szpitale są najbardziej potrzebne. Praca pracownika nie należy do najprzyjemniejszych ze względu na warunki pracy, ponieważ zdarza się, że pracownicy humanitarni muszą radzić sobie w trudnych warunkach. Jednak efekty pracy są bezcenne, kiedy widzi się szczęśliwe osoby. Mam nadzieję, że to spotkanie zmobilizowało młodzież do pomagania innym, szczególnie teraz, kiedy jest okres przedświąteczny.
3 grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych. Z tej okazji uczniowie klas integracyjnych 1A i 3E wraz z opiekunami panią Roksaną Kazimierkiewicz i panią Magdaleną Urbańską zaprosili do naszego gimnazjum podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej. O szczegółach wydarzenia opowie nam pani Roksana Kazimierkiewicz. Zapraszamy!
3 grudnia obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych, ustanowione święto przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych, którego celem jest przybliżenie opinii publicznej problemów osób niepełnosprawnych. Z tej okazji gościliśmy w publicznym gimnazjum podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej, którzy uzyskali zaproszenie uczniów klas integracyjnych pierwszej A oraz trzeciej E. Z tej okazji tworzyliśmy karty bożonarodzeniowe, a podopieczni warsztatów terapii zajęciowej mogli zwiedzić salę doświadczania świata, salę taneczną oraz halę gimnastyczną. Uczniowie gimnazjum poznali historię warsztatów terapii zajęciowej, którą zaprezentowała pani Ewa Żuławska, kierownik warsztatów terapii zajęciowej.
Członkowie samorządu uczniowskiego postanowili również zrobić coś dobrego. I tak w sobotę 13 grudnia odwiedzili kowalewską przechowalnię dla psów. Tam dołączyli do wolontariuszy akcji Wolo Weekend Spacer z psem. Młodzież wspólnie wyprowadziła na spacer czworonożnych podopiecznych kowalewskiej przechowalni. Uczniowie samorządu uczniowskiego bardzo zaangażowali się w pomoc przy wyprowadzaniu psów, a także podarowali psiakom karmę i przysmaki. Doświadczeni wolontariusze pomagali nowicjuszom, czuwając przede wszystkim nad ich bezpieczeństwem. W imieniu opiekunów wolontariatu pani Moniki, pani Roksany i pana Bartka serdecznie dziękujemy uczniom samorządu uczniowskiego za te wielkie serca, w których nie brakuje chęci do niesienia pomocy. Dziękujemy również opiekunom samorządu uczniowskiego pani Malwinie Sikorze i pani Anecie Gurtowskiej za tak wspaniałą inicjatywę. Przy okazji pozdrawiamy Kubę, najmłodszego wolontariusza od psich spacerów.
Każdy z Was słyszał na pewno o szlachetnej paczce. Publiczne gimnazjum już po raz kolejny wzięło udział w akcji, przygotowując świąteczną paczkę dla rodziny z naszej gminy. O szczegółach przedsięwzięcia opowie nam pani Arleta Walenda, koordynatorka akcji.
Szlachetna Paczka to ogólnopolski projekt realizowany przez Stowarzyszenie Wiosna, polegający na pomocy rodzinom będącym w trudnej sytuacji materialnej. Nasze tegoroczne działania skierowane były na pomoc osobie samotnej, której ciężka sytuacja losowa, brak środków do życia, fatalne warunki mieszkaniowe nie odbierają mimo wszystko radości życia. Wybrana przez nas pani to mieszkanka Kowalewa Pomorskiego. Tym bardziej cieszy nas fakt, że możemy pomóc osobie, która mieszka być może tuż obok. Z relacji przekazanych nam przez wolontariuszy akcji wynika, że nasza paczka bardzo ucieszyła naszą wybrankę. Dziękujemy wszystkim gimnazjalistom i pracownikom szkoły za pomoc w przeprowadzeniu zbiórki, a szczególne podziękowania kierujemy w stronę klasy trzeciej F wraz z wychowawcą.
Pomoc drugiemu człowiekowi i dzielenie się z potrzebującymi świadczy o waszej niezwykłej wrażliwości. Dzięki tej ofiarności inny człowiek poczuł magię świąt Bożego Narodzenia.
Bardzo często to sama młodzież jest inicjatorem jakiegoś przedsięwzięcia. Tak było i tym razem. Klasa druga S z wychowawczynią panią Gabrielą Papierkiewicz-Brzustowską przeprowadzili w naszym gimnazjum zbiórkę zabawek dla toruńskiego Domu Dziecka Młody Las. W akcję zaangażowali się nauczyciele i uczniowie szkoły. Dzięki nim zebrano piękne pluszaki, puzzle, gry planszowe, książki i kolorowanki dla podopiecznych toruńskiej placówki. Nasza redakcja pozdrawia inicjatorów akcji. Jesteście wspaniali!
To, że w publicznym gimnazjum mamy świetną młodzież, wszyscy wiedzą. Mikołaj też. Dlatego w piątek, 5 grudnia odwiedził naszą szkołę. Towarzyszyły mu elfy oraz bałwanek. Świąteczna ekipa narobiła niemałego zamieszania. Było głośno, radośnie i słodko. Orszak odwiedził wszystkie zakamarki naszego gimnazjum. Zawitał do gimnazjalistów i pracowników placówki. Każdemu wręczył drobny upominek. Dziękujemy.
Tego samego dnia, gdy mikołajkowa ekipa wędrowała po gimnazjum, w hali sportowej szkoły chłopcy zmagali się w turnieju piłkarskim. W tym roku odbyła się już druga edycja mikołajkowego turnieju piłki nożnej o Puchar Dyrektora Publicznego Gimnazjum im. Jana Pawła II w Kowalewie Pomorskim. Organizatorami zawodów byli nauczyciele wychowania fizycznego, pan Bartosz Jagielski, pan Dariusz Rozwadowski i pan Marek Rożnowski. O przebiegu rozgrywek opowie nam pan Darek. Zapraszamy!
5 grudnia 2014 roku odbył się drugi mikołajkowy turniej o Puchar Dyrektora Publicznego Gimnazjum. W zawodach wzięło udział 5 drużyn. Najlepszą drużyną okazała się drużyna gimnazjum w Gałczewie. Drugie miejsce zajęła reprezentacja Kowalewskiego Gimnazjum złożona z chłopaków ze starszych roczników, natomiast trzecie miejsce drużyna również publicznego gimnazjum z Kowalewa, ale chłopcy młodsi. Natomiast czwarte miejsce z drużyna z Radzynia Chełmińskiego i piąte z Golubia Dobrzynia. Także po zakończeniu pani dyrektor i pani wicedyrektor wręczyły nagrody. W tym miejscu również chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim sponsorom, dzięki którym każdy z zawodników biorących udział w turnieju otrzymał słodycze, a najlepsi medale i nagrody rzeczowe. Raz jeszcze dziękujemy za wsparcie.
W dniach od 9 do 11 grudnia trzecioklasiści pisali próbny egzamin gimnazjalny, który w tym roku szkolnym przygotowało dla nich wydawnictwo Operon. To już drugi próbny sprawdzian wiedzy gimnazjalistów przed egzaminem właściwym kończącym szkołę. Dzięki tego typu przedsięwzięciu uczniowie mogą zmierzyć się ze stresem, który towarzyszy egzaminom, a także zweryfikować stan swojej wiedzy. Prawdziwy egzamin gimnazjalny odbędzie się w kwietniu. Przypomnijmy, pierwszy dzień egzaminacyjnych zmagań to test z części humanistycznej, czyli języka polskiego, historii i WOS-u. Drugiego dnia gimnazjaliści rozwiązywali zadania z matematyki i przedmiotów przyrodniczych. W czwartek, podczas ostatniej części próbnego egzaminu, mierzyli się z pytaniami z języków obcych. Nasza kamera była na miejscu i sprawdziła, jak uczniowie poradzili sobie z testami. Zapraszamy!
Powiedzcie mi tylko, jak długo przygotowywałyście się do tego egzaminu?
No, ćwiczyłyśmy tak naprawdę jakby od września przygotowałyśmy się na lekcjach. No tak wczoraj ja osobiście ćwiczyłam z godzinę do matematyki.
Znaczy ja sobie powtarzałam głównie tylko wzory na matematykę, a tak ogólnie sądzę, że będzie nawet dobrze.
Właśnie, chciałam zapytać, jak nastawienie, czyli będzie dobrze, nie bójcie się dzisiaj.
No nie, trzeba być pozytywnie nastawionym.
Okej, a jak poszło wczoraj?
Znaczy ogólnie nie najgorzej, jestem zadowolona.
A dzień jutrzejszy?
Angielski, moim zdaniem najłatwiejszy.
Będzie dobrze, <laughs> najważniejsze.
Powodzenia. Nie dziękujcie. Uwaga, dzień dobry, to ja bym się chciała dowiedzieć od was, jak się czujecie przed dzisiejszym egzaminem.
Ja się czuję bardzo dobrze, w ogóle się nie stresuję i wydaje mi się, że pójdzie mi bardzo dobrze.
Dlaczego najbardziej się obawiacie?
No, zadań zamkniętych z matematyki.
Zamkniętych?
Zamkniętych.
A dlaczego nie otwartych?
Bo słabo strzelam.
Co, idź.
No dobrze, to w takim razie powiedziałaś tutaj, kolego, że się w ogóle nie stresujesz. To jakie masz sposoby na to, żeby się tego stresu pozbyć?
Po prostu tak jakoś wiem, że coś umiem z matematyki i te ostatnie tematy nie były mi obce, dlatego naprawdę czuję, że będzie dobrze.
Czyli jesteś dobrze przygotowany.
No, tak można powiedzieć.
Okej. A czy już dzisiaj wiecie, że przed egzaminem kwietniowym trzeba jeszcze będzie nad czymś popracować?
Słucham?
Wiecie już dzisiaj, że przed egzaminem kwietniowym będzie trzeba nad czymś popracować.
No, powtórzyć wszystko z pierwszej, drugiej, trzeciej klasy.
A teraz nie powtarzałeś?
Nie.
A w ogóle przygotowywałeś się do tego egzaminu?
Nie. No.
Dominik, jak się czujesz przed jutrzejszym językiem angielskim?
A nie, nie stresuję się nim. Uważam, że poziom podstawowy będzie dosyć prosty, a zaawansowany, no, już się lepiej nie przygotuję.
Okej, a co z dniem wczorajszym?
Historia prosta, myślę.
A zadanie otwarte z języka polskiego? Rozprawka?
Rozprawka trochę zaskoczyła. Bardziej bym wolałbym opis albo cokolwiek innego, jednak myślę, że będzie dobrze. Mhm.
Czyli co, sam temat był trudny?
Może nie, ale tak ciężko się pisało.
Okej, a dzisiaj czego się boisz?
Chemii.
A z czego się czujesz pewnie?
Z matematyki.
A co będzie, jak będziesz pracował na matematyce?
Jak najlepiej, tak.
Będziesz wszystko zapisywał.
Tak, oczywiście.
Na to wszystko wyliczyłeś. Obiecujesz?
Obiecuję, tak.
Dobra, powodzenia.
W chwili, kiedy nagrywamy dla Was to wydanie gimnazjalnych wiadomości, w szkole dzieją się różne ciekawe rzeczy. Za chwilę święta, więc my też radujemy się z ich nadejścia. Gimnazjaliści uczestniczą dziś w akcji zdobienia świątecznego piernika, uczniowie powoli przygotowują się do wigilijnych spotkań klasowych, a dziennikarze radiowi zaproszą nas za chwilę do wysłuchania świątecznej audycji. Już czuć Boże Narodzenie. Dlatego życzymy całej społeczności szkolnej ciepłych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, by upłynęły w spokoju, radości i miłości. Wszystkiego dobrego na święta. Dziękujemy za uwagę. Liczymy na Was w przyszłym miesiącu.
Korzystając z okazji, że po raz ostatni widzimy się z Wami w tym starym roku, życzymy wszystkiego dobrego w tym nowym 2015, aby był pełen szczęśliwych chwil i dobrych, życzliwych ludzi.
Do zobaczenia. Weronika.
Martin.
Czekajcie, nie!
Ho, ho, ho!
Takiego grubasa to ja nie ciągnę.
No to witamy Was w kolejnym odcinku wydania Gimnazjalnych Wiadomości, nie, ziomki?
Witamy was. A co w nim będzie? To musicie obejrzeć sami.
No i oglądajcie do końca, nie? To będzie fajnie. No i ogólnie tam na dole macie taki przycisk, nie?
O.
Tam, gdzie pokazuję.
Link do naszego face'a.
A tam jest subskrybuj, nie?
I łapki w górę.
No i wiecie, lajki życiem, nie? Ogólnie. No, bo my to takie vlogerki modowe jesteśmy, no nie, Martin?
Tak, tak, no.
No i wiecie, nie? Ogólnie, także subskrybuj, łapki w górę, udostępniaj, wszystko w ogóle, no i będzie spoko, nie?
I lajkować face'a.
To narka!
Siema!
<laughs>